Siemaneczko, z tej strony Rodzynek, witam was w kolejnym odcinku z kontraktów i co tak na start, łapcie jeszcze zwycięzcę poprzedniego giveawaya. I co, na ekranie łapcie kontrakt, który sobie aktualnie zrobimy. Szansa na profit to chyba jakieś tam 20% jest około, albo może mniej. Ale no zobaczymy, mam nadzieję, że się uda. Pamiętajcie zostawić suba, łapeczkę w górę. Jak jesteście nowi, no to przede wszystkim zostawcie suba. I co no, myślę, że nie przedłużając sobie już polecimy z tym kontraktem. No ja oczywiście liczę na jakiś proficik z tego kontraktu. No i mamy Pepe Bizona Ozyrysa w stanie lekkie użycie. No wy na ekranie widzicie, ile to jest profitu, ile nie, ja sobie jeszcze muszę sprawdzić, także widzimy się po cięciu po prostu w kolejnym kontrakcie. Okej, także widzimy się już po cięciu. Łapcie teraz na ekranie kontrakcik, który sobie teraz będziemy robić. Oczywiście celujemy w AWP Phobos. Szansa na profit to jakieś chyba tam 20 parę procent, bo jeszcze są parę skinów, które nam w miarę zwrócą ten kontrakt. No i co, no oczywiście liczymy na jak najlepszego skina z tego kontraktu. Ostatni odcinek był mega profitowy. Więc co, no zobaczymy, może ten odcinek też okaże się jakiś fajny, profitowy. Widzę, że kontrakty wam się podobają, więc no postaram się po prostu robić więcej, bo no całkiem fajnie one idą. Ale co, no nie przedłużając, chyba robimy tego kontrakta. I mamy AWP Phobos w stanie prosto z fabryki. Dobra, czyli mamy proficik na tym kontrakcie, więc całkiem spoko. Teraz na ekranie łapcie, ile wyszliśmy z całego odcinka. Z tego co ja liczyłem tak na oko, to wyszliśmy trochę na minus, więc dzisiaj trochę gorszy odcineczek. No ale co, napiszcie w komentarzu po prostu, czy udało się zrobić profit, czy się nie udało na tych kontraktach. Możecie napisać jakiś też swój kontrakt, jak chcecie, jaki byście chcieli zobaczyć w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, sub, łapeczka w górę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siema.